Dzień dobry kochani, dziś jest 16 marca, wtorek. Rozpoczynamy kolejny cudowny dzień. Zróbmy to razem. A na początek piosenka.
Poranek, kolejny poranek odkrywa przed nami nieznane. Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.
Dziś będziemy mówili o bardzo ważnej rzeczy w życiu każdego człowieka, a mianowicie o pracy. Dzisiejszym tematem dnia jest praca. Niektórzy z Was dopiero myślą o niej, ponieważ się kształcą w jakimś kierunku. Niektórzy za chwilę właśnie muszą podjąć wybór, jaką pracę będziemy wykonywać, a niektórzy już pracują. Pytanie, czy wykonujemy bądź będziemy wykonywać tą pracę z pasją. Czy lubimy to, co robimy? Bo słuchajcie, dzisiejszy cytat jest z Konfucjusza i on mówi tak. Wybierz pracę, którą kochasz, a nie przepracujesz ani jednego dnia więcej w swoim życiu. Czy o takiej pracy myślisz? Czy taką pracę masz? Jeżeli nie, zastanów się, czy nie chodzisz do pracy tylko po to, żeby zarabiać na życie. Dzisiaj myślimy o pracy. Czy ta nasza praca wiąże się z pasją? Ściskam Was, pozdrawiam i do zobaczenia do jutra.
Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.